Witam serdecznie. Dzisiaj popołudniowe marudzenie. Słuchajcie, taka szybka, mam nadzieję, że rzecz, że się za bardzo nie rozwinę, jak zwykle. Mianowicie chodzi o to, kto odpowiada za te buble, które my pokazujemy. Wielokrotnie pod naszymi materiałami, gdzie pokazujemy buble, mamy od Was komentarze, że no tak, pani Hanna Zdanowska układała tą kostkę, no tak, pani Hanna Zdanowska wylewała ten beton, czy układała ten asfalt. Słuchajcie, to nie tak wygląda. Pani Hanna Zdanowska odpowiada za to. To pani Hanna Zdanowska dobiera sobie kadrę dyrektorską, pani Hanna Zdanowska dobiera sobie urzędników, pani Hanna Zdanowska jest odpowiedzialna za to, że jeżeli ktoś odebrał tą inwestycję i kolejną inwestycję bublowatą będzie znowuż odbierał, to jest za to odpowiedzialna, że pozwala temu urzędnikowi, aby ten urzędnik dalej pracował i dalej to robił. Można ewentualnie poprosić o wniosek o udzielenie informacji publicznej. Można dostać nazwisko urzędnika, który odbierał daną inwestycję. Można z tym iść do organów ścigania i złożyć doniesienie, ale odpowiedzialna politycznie czy wizerunkowo jest za to pani prezydent Hanna Zdanowska. Za wszystko, co się dzieje, jest odpowiedzialna pani Hanna Zdanowska. Czy mamy wylewany beton, czy mamy układany asfalt, czy mamy w pogodach takich, jakie są nieodpowiednie, czy mamy deszcz wtedy, czy mamy wilgotność za dużą, czy mamy śnieg, czy mamy minusowe temperatury. W każdej takiej pogodzie, która jest pozwolona na to, żeby robić inwestycje, jest odpowiedzialna pani Hanna Zdanowska. Bo tak jak powiedziałem, to ona pozwala na to wszystko. Ona jako przedstawiciel Urzędu Miasta Łodzi, ona jako najwyższa osoba, najważniejsza osoba i najwyższa stopniem w sumie osoba w Urzędzie Miasta Łodzi za to odpowiada. Tak samo jak i prezes firmy czy właściciel firmy. Jeżeli mamy od jakiejś firmy, robimy, czy jakaś firma robi nam inwestycje, czy cokolwiek od niej kupujemy, nie idziemy z tym, jeżeli pracownik jest, wydaje się, że nie jest osobą kompetentną do tego, nie idziemy do tego pracownika, tylko idziemy opowiadać od razu, że no prezes tej firmy czy właściciel tej firmy jest taki i taki. Oczywiście prezes tej firmy odpowiada za swoich pracowników, czy właściciel tej firmy odpowiada za pracowników, jakich sobie dobiera. I dokładnie tak samo jest tutaj. Nie możemy sobie mówić, że pani Hanna Zdanowska nie odpowiada za coś, bo tam jakiś urzędnik coś zrobił. Jeżeli takich sobie pracowników dobrała, to niech za to odpowiada.
Mam nadzieję, że krótko, jak zwykle, wytłumaczyłem i przekazałem Wam to, co chciałem, czyli pokazać, że no niestety za wszystkie inwestycje, czy to jest wykonywane na Placu Wolności, czy to jest wykonywane na Cmentarnej, czy na Nowomiejskiej, czy na Legionów, czy na Jaracza, jeżeli są buble, odpowiada pani prezydent Hanna Zdanowska. Pozdrawiam serdecznie.